Gdyby ktoś powiedział Jakubowi Kowalskiemu, miliarderowi i prezesowi firmy technologicznej w Warszawie, że sprzątaczka zmieni jego życie na zawsze, zaśmiałby się. Zimny, ostry, wyrachowany. Jakub był człowiekiem, który nie wierzył w przeznaczenie ani cuda. Ale wszystko zmieniło się w momencie, gdy usłyszał płacz. Był deszczowy wtorkowy poranek. Miasto poniżej huczało syrenami i klaksonami, ale Jakub ledwo to zauważał. Stał w penthausie swojej szklanej wieży na Alejach Jerozolimskich, chodząc nerwowo, jakby był ścigany. To już trzecia niania w tym miesiącu. Jego głos załamał się przez telefon. Po drugiej stronie jego asystentka mamrotała nerwowo. Mówiła, że dziecko płakało całą noc. Nie mogła tego znieść, panie Kowalski. Jakub potarł skronie. Po prostu zatrudnij kogoś innego. Nie obchodzi mnie, ile to kosztuje. Załatw to. Rozłączył się, zanim zdążyła odpowiedzieć. Jego córka Zosia płakała bez przerwy od tygodni. Od kiedy jego żona Anna zmarła nagle na tętniaka trzy miesiące wcześniej, Zosia, mająca zaledwie osiem miesięcy, była nie do uspokojenia. Odmawiała picia z butelki, krzyczała przez całą noc, aż jej mała twarz stawała się purpurowa. Żadna niania nie wytrzymała dłużej niż kilka dni. Na dole Weronika Zielińska, sprzątaczka na pół etatu z agencji, wycierała marmurowe okna salonu. Została wezwana na nagłą zmianę. Krótki termin, wysoka płaca, a ona potrzebowała każdego grosza. Jej babcia w Zielonej Górze walczyła z cukrzycą i niewydolnością serca, a Weronika pracowała na trzech etatach, by pokryć koszty leków. Penthouse wydawał się sterylny, zbyt doskonały. Zimny marmur, chromowane wykończenia. Dziecko nie powinno dorastać w muzeum, pomyślała Weronika. Wtedy dźwięk uderzył ją jak cios w pierś. Wysoki, rozpaczliwy płacz. Niezwykły dziecięcy kaprys, lecz coś surowego, zwierzęcego. Zatrzymała się wciąż trzymając szmatkę. Płacz dochodził z góry. Jej serce kazało jej to zignorować. To nie jej miejsce. Ale coś w tym płaczu ją rozdarło. Powoli wspięła się po schodach. Płacz stawał się głośniejszy. Na górze drzwi do pokoju dziecięcego były uchylone. Halo! Zawołała. Bez odpowiedzi. Weronika zajrzała do środka. Była tam. Mała dziewczynka, czerwona na twarzy, drżąca, spocona, w zabrudzonej pieluszce. Jej mała piąstka bezradnie machała. Weronika zawahała się. Sprzątała setki domów, widziała dziesiątki zaniedbanych dzieci, ale to było inne. Ta dziewczynka cierpiała.
Nie powinnam tu być, wyszeptała do siebie. Ale i tak weszła. Cześć, kochanie. Ci, już dobrze. Jej głos drżał tak samo jak dziecko. Znalazła świeże pieluszki i śpioszki w komodzie, z wprawą rąk, które opiekowały się siostrzeńcami, kuzynami i dziećmi sąsiadów w Zielonej Górze. Przebrała dziecko, umyła je i delikatnie podniosła. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki Zosia przestała płakać. Potrzebowała tylko kogoś, wyszeptała Weronika, kołysząc ją i nucąc kołysankę, którą śpiewała jej babcia. Co ty do cholery robisz? Weronika zamarła. W drzwiach stał wysoki mężczyzna w ciemnym, szytym na miarę garniturze. Jego głos ociekał złością, a przenikliwe niebieskie oczy płonęły niedowierzaniem. Przepraszam, wyjąkała Weronika, wciąż trzymając Zosię. Płakała, nikt nie przyszedł. Nie mogłam po prostu... To moja córka, warknął Jakub, robiąc krok naprzód. Daj mi ją. Weronika ostrożnie oddała Zosię. Gdy tylko dziecko opuściło jej ramiona, znów zaczęło krzyczeć głośniej niż wcześniej. Jakub próbował ją uspokoić, kołysać, poklepać po plecach, ale nic nie działało. Spojrzał na Weronikę, zdezorientowany. Uspokoiła się przy tobie. Jak to możliwe? Była mokra, pieluszka nie była zmieniona i pewnie jest głodna, odpowiedziała cicho Weronika. Jakub wyglądał na oszołomionego. Opiekowałaś się wcześniej dziećmi? Tak, moimi kuzynami. Pomagałam rodzinom w Zielonej Górze. Zawahał się, po czym znów wyciągnął Zosię. Weź ją. Weronika zamrugała. Jest pan pewien? Po prostu ją weź, powiedział. W momencie, gdy Zosia wróciła w jej ramiona, płacz ustał. Cisza, która nastała, była tak głęboka, że Jakub poczuł, jakby budynek odetchnął. Jak masz na imię? Zapytał, patrząc na nią, jakby była czymś obcym. Weronika Zielińska. A skąd jesteś? Zielona Góra. Cisza zawisła w powietrzu, gęsta i napięta. Jakub Kowalski, miliarder, owdowiały, złamany ojciec, właśnie został prześcignięty przez kobietę w bluzie z supermarketu za pięćdziesiąt złotych. Zejdź na dół, powiedział nagle. Jej butelka jest w kuchni. Weronika zamrugała. Panie, robię już więcej niż profesjonaliści, którym płaci pan sześciocyfrowe sumy. Po prostu ją nakarm, powiedział Jakub. Weronika zeszła po schodach z butelką w jednej ręce, dzieckiem w drugiej. Nie mogła pozbyć się wrażenia, że coś w jej życiu właśnie zmieniło się. Mocno i szybko. W kuchni podgrzała butelkę, sprawdziła temperaturę na nadgarstku, po czym delikatnie przyłożyła ją do ust Zosi. Dziecko piło. Jakub stał w drzwiach, obserwując, jakby widział cud rozgrywający się na jego oczach. Pokój, dom, nawet świat na zewnątrz nagle wydawały się spokojne.
O której kończysz sprzątanie dzisiaj? Zapytał Jakub. Za godzinę mniej więcej. Kiedy skończysz, przyjdź do mojego biura. Mam dla ciebie propozycję. Weronika podniosła wzrok. Propozycję? Nie odpowiedział, ale już mogła powiedzieć, że nie chodzi o sprzątanie. Weronika stała przed drzwiami biura Jakuba Kowalskiego z ręką zawieszoną nad polerowaną mosiężną klamką. Zosia spała na górze. Butelka była wypita. Dom w końcu był cichy, ale w jej piersi serce biło głośniej niż płacz Zosi tego ranka. Zapukała raz. Wejdź! Rozległ się niski głos. Biuro było ogromne. Zimne kamienne podłogi, szklane ściany z widokiem na Warszawę, eleganckie biurko, które wyglądało bardziej jak rzeźba niż mebel. Jakub siedział za nim z podwiniętymi rękawami, wyraz twarzy nieodgadniony. Usiądź, powiedział, wskazując krzesło naprzeciwko. Weronika posłuchała, chowając ręce na kolanach. Nie była pewna, czy zaraz zostanie zwolniona, pozwana czy zbesztana, ale zamiast tego powiedział: chcę ci zaoferować pracę, stałą, jako pełnoetatowa niania Zosi. Zamrugała. Ja? Tak, ty. Firma sprzątająca za ciebie poręczyła. Powiedzieli, że jesteś odpowiedzialna, godna zaufania, cicha. Zamilkł, mrużąc oczy. I z jakiegoś powodu moja córka ci ufa. Tego nie udało mi się kupić za pieniądze. Weronika siedziała jak zamrożona. Jej umysł wirował. Przyjechała tu, by myć okna i szorować podłogi. Teraz oferowano jej stanowisko w jednym z najpotężniejszych domów w Warszawie. Nie jestem profesjonalną nianią, panie Kowalski, powiedziała ostrożnie. Nie mam dyplomu, certyfikatów, niczego. Nie obchodzi mnie dyplom, przerwał Jakub. Obchodzi mnie, że moja córka jadła po raz pierwszy od dni, że spała, że nie płakała, gdy tylko cię dotknęła. Wstał i podszedł do okna, patrząc na pulsujące poniżej miasto. Zamieszkasz tutaj, w kwaterach dla personelu. Pensja osiemdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, weekendy wolne, wszystko pokryte. Weronika niemal się zakrztusiła. To było więcej niż jej cały roczny dochód. Ale coś ją powstrzymywało. Cień wątpliwości. Szept czegoś głębszego. Muszę pomóc mojej babci, powiedziała. Jest w Zielonej Górze. Wysyłam pieniądze na jej leki. Potrzebuję operacji. Więc pozwól mi pomóc tobie pomóc jej, powiedział Jakub, odwracając się do niej. To zdanie uderzyło ją jak fala. Nikt nigdy nie oferował jej pomocy. Nie bez haczyków. Kiedy miałabym zacząć? Zapytała. Jutro. Skinęła powoli głową. W takim razie przyjmuję.
Następnego ranka Weronika wróciła z małą walizką, torbą na ramię i cichym niedowierzaniem. Gosposia pokazała jej kwatery dla personelu. Pokój był przytulny, słoneczny, z prywatną łazienką, luksusowy w porównaniu z miejscem, gdzie mieszkała w Warszawie. Później Jakub zaprowadził ją na górę do pokoju Zosi. Nie ma rutyny, ostrzegł. Je o przypadkowych porach, prawie nie śpi. Ostatnia niania mówiła, że to niemożliwe. Weronika weszła do pokoju. Zosia już nie spała, gaworzyła cicho, żując róg kocyka. Cześć, mała, wyszeptała Weronika. Zosia uśmiechnęła się. Weronika podniosła ją, a dziecko wtuliło się w jej pierś, jakby czekało na tę chwilę. Dam jej strukturę, powiedziała Weronika. Dzieci potrzebują rytmu. Granice dają im poczucie bezpieczeństwa. I tak zaczęła. Śniadanie o ósmej, zabawa o dziesiątej, drzemka o czternastej, kolacja o osiemnastej, pora snu z kołysankami i ciepłą butelką. Po trzech dniach zmiana była nie do przeoczenia. Dom nie rozbrzmiewał już płaczem, lecz cichymi chichotami. Zosia bawiła się na podłodze, gaworzyła, gdy Weronika gotowała, a nawet zaczęła wyciągać ręce do Jakuba, gdy wracał do domu. Obserwował z drzwi w milczeniu większość wieczorów, z nieodgadnioną twarzą, ramionami skrzyżowanymi, przyjmując to, co niemożliwe. Jego córka, która od miesięcy się nie uśmiechała, znów się śmiała. Pewnego czwartkowego wieczoru Jakub wrócił wcześniej, niż się spodziewano. Z kuchni usłyszał coś nieznanego. Śmiech. Prawdziwy, pełny, dziecięcy śmiech. Zajrzał do środka. Weronika trzymała Zosię na biodrze, tańcząc po kuchni, śpiewając jakąś absurdalną, wymyśloną piosenkę o jagodach i porze snu. Dziecko piszczało z radości. Wyglądacie, jakbyście się dobrze bawiły, powiedział Jakub. Weronika podskoczyła. Och, nie słyszałam, jak pan wszedł. Miała dobry dzień, zjadła wszystkie marchewki, spała dwie godziny i nic nie rzuciła. Więc tak, zwycięstwo. Jakub zrobił krok naprzód. Mogę ją podtrzymać? Weronika zawahała się, po czym skinęła głową. Wziął Zosię ostrożnie i po raz pierwszy nie płakała. Nie śmiała się, ale też się nie odsuwała. Patrzyła na niego ciekawymi, ostrożnymi oczami. Wydaje się spokojniejsza, mruknął. Czuję, kiedy dorośli wokół niej są spokojni, odpowiedziała Weronika. Ten komentarz wylądował ciężej niż zamierzała. Jakub spojrzał na nią. Od miesięcy nikt tak do mnie nie mówił. Może nikt nie był ze mną szczery. Cisza rozciągnęła się między nimi. Dziękuję, powiedział cicho. Weronika skinęła głową i wróciła do przygotowania butelki Zosi, ale coś się zmieniło. Fala w powietrzu między nimi, rodzaj cichej świadomości, której żadne z nich nie ośmieliło się nazwać. Tej nocy około dwudziestej trzeciej miasto przeżyło ogromną awarię prądu. Jakub wbiegł po schodach z latarką w ręku. Weronika, wszystko w porządku?
Jesteśmy w porządku, zawołała z łazienki. Zosia była w kąpieli. Właśnie ją wyjęłam. Jakub pojawił się w drzwiach z światłem telefonu oświetlającym Weronikę, trzymającą Zosię owiniętą ręcznikiem, z mokrymi włosami i zarumienionymi policzkami. Pomogę, powiedział. Zeszli na dół, zapalili kilka świec i usiedli w salonie, gdy Zosia bawiła się na kocyku. Migoczące światło sprawiało, że penthouse wydawał się inny, cieplejszy, bardziej ludzki. Jakub usiadł na podłodze obok niej. Tęsknisz za Zieloną Górą? Zapytał nagle. Weronika spojrzała na niego zaskoczona. To pierwsze osobiste pytanie, jakie jej zadał. Każdego dnia, szczególnie za babcią. Nie radzi sobie dobrze. Lekarze mówią, że operacja musi być wkrótce. Jakub milczał przez chwilę. Anna, moja żona, też była chora. Tętniak, bez objawów. W jednej chwili kłóciliśmy się o imiona dla dziecka, a w następnej... Weronika wyciągnęła rękę bez zastanowienia, kładąc ją lekko na jego ramieniu. Musiała być niesamowita, wyszeptała. Była moim przeciwieństwem. Jasna, ciepła. Rozbawiała ludzi. Ja byłem zimny, wyrachowany, ale i tak mnie kochała. A potem zostawiła mnie z dzieckiem, którego nie umiałem się opiekować. Nie jesteś zimny, powiedziała Weronika. Nawet mnie nie znasz. Rozpoznaję ból, gdy go widzę. Niektórzy ranią innych, bo chcą, inni ranią, bo boją się znów czuć. Ty jesteś tym drugim. Jej słowa oszołomiły go. Zosia wydała senny dźwięk i przewróciła się na bok. Jakub spojrzał na Weronikę w sposób, który zaparł jej dech. Czego się boję? Zapytał cicho. Tego, że wpuszczę kogoś? Że znów stracę? Zbliżył się i nagle nie było między nimi przestrzeni. Jego ręka musnęła jej policzek. Przepraszam, wyszeptał. Weronika pokręciła głową, ale wtedy ją pocałował. Miękko, ostrożnie, a jednak pełen czegoś, co zbyt długo było tłumione. Gdy się odsunęli, ich czoła wciąż się stykały. To złe, mruknęła Weronika. Wiem, ale nie wydaje się złe. Siedzieli w ciszy, oświetlani świecami, oddychając tym samym powietrzem, niepewni, co się stanie, gdy prąd wróci. Gdy światła zamigotały, Weronika i Jakub nie ruszyli się. Ich ręce wciąż lekko się dotykały, Zosia cicho chrapała na kocyku kilka stóp dalej. Ale rzeczywistość ma sposób na szybkie powrót. I tak się stało. Jakub wstał pierwszy, przeczesując włosy ręką, cofając się, jakby pocałunek nigdy się nie zdarzył. Weronika nie powiedziała słowa. Po prostu wzięła dziecko i cicho poszła do pokoju dziecięcego. Następnego ranka Jakub wyszedł przed świtem. Nie zostawił notatki, wyjaśnienia.
Do południa Weronika czuła to w kościach. Wycofywał się. Przez kolejne dni Jakub ledwo z nią rozmawiał. Nocami zostawał w biurze. Nie dołączał do nich na kolację. To jakby pocałunek był pęknięciem w jego zbroi, a on desperacko próbował je zaspawać. Minęły trzy tygodnie. Cisza między nimi była nie do zniesienia. Weronika skupiła całą uwagę na Zosi, ale czuła ciężar czegoś nierozwiązanego, naciskającego na jej pierś. Potem, pewnego wtorkowego ranka, podczas sprzątania sypialni głównej, Weronika znalazła coś, czego nie powinna. Skrzynkę zakopaną pod starymi ubraniami w głębi szafy Jakuba. W środku były zdjęcia, listy i mały czarny telefon. Zosia wczołgała się do pokoju, gaworząc i śmiejąc się. Sięgnęła po telefon, a zanim Weronika mogła ją powstrzymać, małe palce nacisnęły ekran. Zapalił się, pokazując stare filmy. Jeden był datowany na dwa miesiące przed śmiercią Anny. Weronika sięgnęła, by go wyłączyć. To było prywatne. Ale Zosia znów dotknęła ekranu. Film się odtwarzał. Na ekranie pojawiła się kobieta. Brązowe włosy spięte, zielone oczy spokojne, ale ciężkie od smutku. Jeśli to oglądasz, powiedziała Anna, prawdopodobnie już mnie nie ma. Jakubie, muszę ci powiedzieć prawdę. Powinnam była wcześniej, ale się bałam. Nie mogłam zajść w ciążę. Zaadoptowałam Zosię bez twojej wiedzy. Sfałszowałam dokumenty. Nie jest twoją biologiczną córką. Weronika zamarła. Krew napłynęła jej do uszu. Wiedziała, że nie powinna tego oglądać, ale nie mogła oderwać wzroku. Zrobiłam to, bo zakochałam się w niej, gdy tylko ją zobaczyłam. Bałam się, że jej nie zaakceptujesz. Ale Jakubie, proszę, kochaj ją. Jest twoja pod każdym względem, który się liczy. Film się skończył. Weronika siedziała długo, nieruchomo. Zosia wtuliła się w jej kolana, nieświadoma, że jej tożsamość właśnie została zakwestionowana. Tego wieczoru Weronika próbowała zachowywać się normalnie, ale Jakub zauważył jej drżące ręce przy kolacji. Jak dwukrotnie upuściła łyżeczkę Zosi. Co się dzieje? To, to on zapytał. Znalazłam coś, powiedziała. Podczas sprzątania twojego pokoju. Szczęka Jakuba zacisnęła się. Stary telefon twojej żony. Zosia bawiła się nim, odtworzyła film, krew odpłynęła z jego twarzy. Weronika wyciągnęła telefon z kieszeni i podała go bez słowa. Jakub wziął go, odtworzył film. Gdy się skończył, siedział w ciszy. To nieprawda, powiedział w końcu. Była zdezorientowana, kłamała. Jakubie, powiedziała łagodnie Weronika. To nie brzmiało jak kłamstwo. Nie masz pojęcia, o czym mówisz, warknął. Dlaczego mi to pokazujesz? Próbujesz zniszczyć to, co zostało z mojego życia?